Mieszkając w Bochni każdego dnia, chodzimy tymi samymi ulicami, mijamy te same budynki, jednak nie zdajemy sobie sprawy, jaką skrywają historię. Historia ta związana jest z mniejszością żydowską zamieszkującą nasze miasto przed wojną. Niestety dzisiaj już ich nie spotkamy, a jedynym dowodem ich życia i działalności są właśnie budynki, prywatne domy lub inne miejsca, które dzisiaj służą mieszkańcom Bochni w zupełnie innym celu niż kiedyś. Uczestnicząc w warsztatach w ramach projektu Szkoła Dialogu, stopniowo poznawaliśmy kulturę żydowską. Wspólnie zastanawialiśmy się także, jak wyglądało życie Żydów w Bochni. W poszukiwaniu informacji na ten temat zdecydowaliśmy się wykorzystać największy skarb, jaki mamy – nasze miasto. W tym celu przemierzyliśmy biblioteki, spędziliśmy wiele godzin w archiwum, muzeum, rozmawialiśmy ze starszymi mieszkańcami Bochni, zapytaliśmy ekspertów, a całą zdobytą wiedzę postanowiliśmy przekazać naszym młodszym kolegom z drugiej klasy gimnazjum. W związku z tym zaplanowaliśmy wycieczkę po naszym mieście śladami obecności Żydów. Podzieliliśmy zadania, opracowaliśmy trasę i zebraliśmy się pod naszą szkołą, gdzie rozpoczęliśmy podróż w przeszłość. Na początku Regina wyjaśniła, skąd wzięli się Żydzi w Bochni, zaś Iwona, jak funkcjonowało nasze liceum przed wojną oraz o stosunkach polskich uczniów z żydowskimi. Następnie przeszliśmy na ulicę Kazimierza Wielkiego, gdzie Iza opowiedziała o warsztatach pracy skupionych w rękach Żydów, znajdujących się na, ter- na terenie miasta. Swój referat nasza koleżanka dokończyła na rynku, gdzie dawniej istniało najwięcej firm żydowskich.
Kolejnym punktem była tak zwana Czerwona Kamienica, w której mieści, mieściły się aż cztery prywatne domy modlitwy. Bardzo ważną częścią naszej wycieczki była wizyta na cmentarzu żydowskim. Jest to jedna z najlepiej zachowanych i utrzymanych polskich nekropolii wyznania mojżeszowego. Najpierw Martyna opowiedziała kilka istotnych faktów, a następnie zrobiliśmy gimnazjalistom krótkie ćwiczenie polegające na znalezieniu przez nich symboli przedstawionych na zdjęciach. Jak się później okazało, zarówno nas, jak i naszych słuchaczy najbardziej zaciekawiło to miejsce. Widocznym śladem obecności Żydów w Bochni jest także synagoga, funkcjonująca niegdyś tylko przez krótki czas, a obecnie wykorzystywana jako siedziba banku. Tutaj Sylwia przytoczyła kilka ciekawostek z obyczajowości żydowskiej związanej z tym miejscem. Zlokalizowana jest na ulicy Trudnej, jednej z wielu ulic należących w czasie wojny do getta utworzonego w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. My zatrzymaliśmy się na ulicy Brackiej, gdzie znajdowała się główna brama. Dzięki referatowi Anety poznaliśmy tragiczne losy Żydów nie tylko z Bochni, ale z całej okolicy. Nieco dalej Sylwia wskazała kilka innych domów modlitwy. Monika opowiedziała o pracy rzeźnika, który swoją siedzibę miał przy budynku zachowanym do dzisiaj. Przedostatnim punktem wycieczki była dawna siedziba Judenratu oraz więzienia, gdzie Ania opisała funkcjonowanie tych organów administracji getta.
Podróż śladami obecności Żydów zakończyliśmy pod pomnikiem ofiar Holokaustu, gdzie zamordowanych po likwidacji getta w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku spalono na stosie. Ci, którzy przeżyli okupację, wrócili po wojnie do Bochni, lecz wkrótce wyjechali, kończąc tym samym ponad pięćsetletnią historię Żydów bocheńskich. Chcąc się dowiedzieć, jak podobała się gimnazjalistom nasza wycieczka, przeprowadziliśmy ankietę, z której wynika, że zainteresowaliśmy słuchaczy i pogłębiliśmy ich wiedzę. Zdecydowanej większości sposób prezentacji się podobał, nie zgłaszali również żadnych zastrzeżeń. Wszyscy zgodnie stwierdzili, że chcieliby jeszcze raz uczestniczyć w tego typu spotkaniu. O opinię o projekcie zapytaliśmy kilku uczestników oraz uczniów naszej klasy.
Bardzo mi się podobało. Był dobry przekaz informacji i dużo zwiedziliśmy.
No to mnie osobiście bardzo te warsztaty się spodobały. Dowiedziałam się no, wielu, y, wiele nowych rzeczy dotyczących Żydów w Bochni, o których wcześniej nie wiedziałam. Odwiedziłam również cmentarz żydowski, a także poznałam y, różne miejsca związane z Żydami w naszym mieście.
Bardzo mi się podobało. Cie- ciekawa historia.
A powiedz, czy zdawałeś sobie sprawę, że jest tyle śladów żydowskich w twoim mieście?
Bardzo dobrze to wypadło. Nie zdawałem sobie sprawy, że było tyle śladów żydowskich w tym mieście.
Aha, w tym
Dobrze znać historię.
Co sądzisz o projekcie?
Uważam, że było to bardzo ciekawe doświadczenie. Mieszkam w Bochni od wielu lat i nie wiedziałam, że tyle miejsc, które tutaj są, są związane z kulturą żydowską. Najbardziej podobał mi się cmentarz. Pierwszy raz miałam okazję go odwiedzić, chociaż mieszkam tu już tak długo. Uważam, że ten projekt dał nam bardzo dużo nowych wiadomości i wykorzystamy je w przyszłości.
Warsztaty bardzo mi się podobały, wszystko było dobrze zorganizowane i dowiedziałam się również bardzo wielu rzeczy, o których nie wiedziałam, a zawsze chciałam się dowiedzieć wszystkiego na temat Żydów oraz o kulturze żydowskiej. I również podobało mi się to, kiedy zwiedzaliśmy getta żydowskie w Bochni. Wiele razy przechodziłam obok tych miejsc i nie wiedziałam nawet, że coś takiego się tam mogło znajdować. I ogólnie moje wrażenie jest pozytywne na temat tych warsztatów. Dziękuję.
W celu uzupełnienia naszej relacji przygotowaliśmy także krótką rekonstrukcję filmową.
Gdybym był bogaczym, dejdel, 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 digu, digu, dejdel, digu, du. Cały dzień bym bidi, bidi, bum, gdybym ja był wielki pan, ej, pracy bym się brzydził. Dejdel, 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 digu, digu, dejdel, digu, du. Cały dzień bym bidi, bidi, bum, digu, digu, dejdel, dejdel, pan. Zbudował bym ja dom najwyższy na świecie, w samym sercu miasta stał. A schodów by bez liku tam było w nim.
לתפילות הלב את השמיים כריעות, המגור במים עלייתו, הסובים רכובה, המהלך על כנפי רוח. Why do I cry at night? Oh, why do I feel so bad? Something holds me tight. It's something in the air. I have a prayer, a prayer, a prayer from my heart. Night after night, after day.
Shema Yisrael.
W projekcie wzięła udział klasa druga F z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Króla Kazimierza Wielkiego w Bochni. Dziękujemy za uwagę.